Co na slocie? Urmę. Czy możemy zacząć od Urmy? To jest w ogóle booster na iglice. Jest coś fajnego. Demony. Kategoria booster dzisiaj. Plagirat jako boss. O, i Glut Bandit jako potwór. O, możemy poszedł na gluty bestiarkę na szybko wbić. Tam raczej dobrego expo nie zrobię, ale bestiarka sama. Kto wie, zobaczymy. I tego Plagirata bym zrobił. Bossa. Możemy zacząć od tego, od Mahululu. Kto chce iść na bossy? Pisze, ja chcę. Urma Lulu 3 na 5. Proszę buty, proszę. Proszę, proszę, daj mi buty. W ogóle wczoraj lekki upgrade eku poleciał, bo wczoraj z questa wziąłem Dwarven Helmet, wziąłem Guardian Bootsy. Dwarven Helmet zapiąłem tylko dlatego, że po prostu posiada dwa sloty i mam w nim wsadzonego dysta. A ten dysk to troszkę daje. No i buciki poleciały, guardianki. Bo ja to bym wolał w Winged Bootach biegać. Urma Hululu main. I 3 igła tokeny. No, tak sobie bym powiedział. Pakiet ma jakieś mechaniki? Nie, nie. Po prostu bijesz bossa i tyle. Co teraz byśmy zrobili? Obrona chyba, co? 7 igła tokenów. Levelowe. To spadło? Stone Amulet Mount of Voodoo. Niestety nie to, co chciałem. Ancient Lion. Palimy go. Tutaj Ancient Lion nie pufa, jak się go zabierze z tego ogniska całego. <laughs> So much effort for one platinum coin. Basic promotion scroll, wow. Igła token, silver token, sorry, 6 igła tokenów, silver token i to tyle w sumie. Dobra, klikam sobie. Krolice. Dobra, lecimy tego Plagirata, co, mister? Jak dobiegniemy? Wezmę sobie jakieś energy walle tylko.
No to przebieganie. Energy bomby jakieś też wezmę. A to mi się pod śmierć trochę bardziej ubrał. Pod śmierć bardziej ubrał, czyli założę sobie Moon Mirrora. Kupię tutaj Energy Wall. Energy bombkę, kupię Energy Wall. Energy Wall sobie kupię, Energy bombki. Dwa Ringa. Dobra, życzę im powodzenia. Ale sam, spróbuję sobie sam trochę, wiesz, tak przebiec troszeczkę chociaż. Pokażę tam skurczybykowi, że ja umiem sam. Ja myślę, że za rączkę mnie będą prowadzili na te bossy. Niedoczekanie. Muszę demonosować tylko. Trafi się kumpel. O kurde, ktoś tu padł. Padł dla kumpla. Dawaj kumplu, zrobiłem ci ten. Zrobiłem ci tam przejście. Idziesz kumpel? Idzie, idzie kumpel, ho kumpel. To bosik był prawo góra, czekaj, to się najlepiej biegło chyba do góry. Wtedy odbijał w lewo. Jak ja wrzucił to? Teraz tędy. Teraz trzeba uważać, bo tu troszkę mobków będzie. Tak, chciałem z paczką. No i co? Jest do rączkę prowadzony. To spadło? Niestety nic, stary amulet. Ogólnie, jeśli chodzi o bossiki, bossiki na Ferrosealach, to opłaca się je robić.
Opłaca się je robić dlatego, że lecą z nich customowe amulety. Customowe amulety są dla każdej profesji, porównywalne są między innymi do na przykład dla Paladyna do Sleep Shawla. Ja mam na przykład na Paladynie Enchant Skystone Pendant i Enchant Firelord Necklace, który daje mi, na przykład ten pierwszy daje mi Protection od Ice 18%, czyli tyle samo co Sleep Shawl od Eartha lub też Fire plus 18%. Tak samo są dla każdej profesji na przykład te Cloud Strike'i, Shadow Fire i Frozen Necklace porównywalne do Theurgy Amuleci, mano. I no i do Knighta też również są trzy dodatkowe amulety porównywalne do tego amuletu, co leci z Tibirki. Jakiś Bonfire poleciał, co ma być dłużej? To jest Stone Skin od Fire'a, od ognia. A my lecimy na WZ-y. Teraz kończę bestiarkę też. No to tyranty brakuje mi tylko 500 sztuk.
Wbije jeden level. Cyk. Niech skilluje. A my idziemy na Reala? Bo mi się spad zwolnił.
One day later.
Dobra. Ile zostało ich do wbicia? Skurczybyków potężnych? Ile mam tego preya jeszcze? 28 minut. 28 minut preya. Do bestiary zostało 150. 170. A tamtych zostało mi też 170. Tylko jak dobrze jest 900. 1000 już trzeba.
O, Warzone Backpack! Widzowie, mamy to! Pod koniec bestiarki pierwsza sztuka Warzone Backpack. Jezu, proszę, aby to był Gnome Armor. No proszę, błagam. Błagam, niech to będzie Gnome Armor. Otwierać? Zaraz. Zaraz, jak wyjdę ze spota. Ja dziękuję, piękny, taki świecący się, na pewno Gnome Armor ma w środku. No, miliard procent. No miliard procent, co nie? Na pewno, na pewno. To jest 171. To więcej niż na Antice. <laughs> Błagam, cię wymienił. Czekaj, co? Błagam, to ja. Czekaj, co? Błagam, to ja ciebie, żebyś wymienił item. Na armor, jeśli ci nie wypadnie jak człowiek. Zaraz zobaczymy, co wypadnie. Już mat? Nie. Skoczyłem bestiarki, dopiero otworzę. Trzymam was w niepewności.
Uwaga, jesteście gotowi na opening? Ja nie jestem, jeszcze muszę chwilę poczekać. Och, och. <laughs> Uwaga. I? Gnom Legi. I Gnom Legsy. Gnom Legsy, Gnom Legsy. Ogólnie spoko itemek, bo... A, dobra, już nie, spoko. <laughs> Kiedyś tam kosztował dużo, teraz widzę, że już nie. Niestety, Gnom Legi. Niestety, niestety. No co z tymi legami? Wymieniamy na item tokeny, idziemy na kasynko, a co? Dobra, kupujemy sobie Golden Casino Coina, idziemy zakręcić. Pod szybykiem. Kręcę, kręcę. Pęcę, pęcę. Proszę nie tarcza. Kurczę, beli. Prawie. Prawie, ale bym miał człowieku było kataklizm piękny. A tak mam dwie babeczki. No niby też dobrze. W ogóle zobacz, ile kasy już mam. 17 kk. Jestem bogatym i dlaczynem. Kitasy, kysy. Uwaga! Zostanę. Dwa levele prawie. Cztery backpacki dostałem. Uwaga, otwieramy. 25 sliverów. Cupcake. 5 igła tokenów. I... To było to ostatnie? 5 igła tokenów. Tyle? To tyle. To tyle. Mam łącznie 100 igła tokenów już z powrotem. Dobra, to Xy? Xy? To Xy idziemy. Proszę specjalnie ubierać po te Xy? A te Xy czego to się biło? To się biło chyba z Netnosherów, nie? Xy Japonaki. Nosiek śmierci, Prismatic Ring. Niestety Prismatic Ringu nie posiadam. To bije się ze śmierci, ma 20% na śmierć. Mogę runy wziąć, wiesz jakie runy mogę wziąć? Nowe runy. Na te Xy. One są tylko dla magów? Serio? Zrobione tylko dla magów? A te tylko dla RP-ków, czy co? Ta? A, to nie wiedziałem. A, to nie wiedziałem, że one tylko dla profesji są. Aż to muszę kupić jedną, przetestować na pewno dla magów. A, your vacation cannot use this spell, no. Sorcerer, Druid, Master Sorcerer and Elder Druid. No, nie mogę używać sobie. Sadgę. Niestety Prismatic Ringa też nie posiadam. Więc musimy sobie jakoś dać radę bez. Notatka wezmę. Jak one się nazywają? X-Supan, to to, nie? Supan. Japonaki, Mitmasquapy, Mitmaxiry.
To nie bijasz, tak? Ale no, ty masz zero protekcji. Będę miał tego defa. Zobaczymy. Zobaczymy, idziemy na testa. Facelessa? No, idziemy Facelessa. <laughs> Idziemy Facelessa. Facelessa jeszcze nie robiłem, dawno nie robiłem w sumie, zapomniałem o nim. PCLS 1 na 5. I? Gold token, 2 igła tokeny, silver token.
Po zabiciu Faceless, nasz streamer musiał zakończyć nagrywanie, natomiast nic więcej oprócz postawienia czary na offline training się nie wydarzyło. Dajcie znać w komentarzu, jak podobał wam się odcinek oraz chciałbym zadać wam pytanie, czy wolelibyście dłuższe odcinki, czy też zostawić taką długość, jaka jest?